Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnej lekcji. Kolejna lekcja techniczna. Mamy tutaj do czynienia z tym, jak zainstalować czcionkę. Zrobimy sobie tutaj przykład. Pobierzemy czcionkę, zainstalujemy ją na Macu. Na Windowsie wygląda to podobnie, praktycznie nie ma żadnej różnicy, ale tutaj sobie przejdziemy, żebyście mieli świadomość tego, jak to wygląda. Potrzebuję, załóżmy, czcionki Open Sans, bo mi się podoba. No to co? Wpisuję Open Sans download, po angielsku pobierz. Widzimy fonts Google, klikamy tutaj, następnie klikamy pobierz całą rodzinę tych czcionek, bądź jeżeli jesteśmy na innej stronie, to i tak musimy to pobrać. Zapiszę sobie to tutaj dokumenty w folderze LAL, żeby tam za dużo wam rzeczy nie pokazywać z mojego komputera. Ok, mamy tutaj to Open Sans, otwieramy sobie tego zipa, otwieramy folder. No i z reguły czcionki mają właśnie końcówkę TTF. Także jeżeli chcemy pobrać i zainstalować czcionkę, no to naszym celem jest zdobycie pliku TTF danej czcionki. No i jak widzicie, tutaj te czcionki mamy, możemy ją sobie zainstalować. Klikamy dwa razy, zainstaluj. Została doinstalowana. Teraz po resecie Photoshopa powinna nam się ona pojawić w czcionkach, nie? No i tak będzie z każdą. Po prostu instalujemy ją na komputerze. No i ona się pojawia później w programach, w Wordzie, we wszystkim, nie? Pytanie, czy można zrobić to zbiorczo? Pewnie można. Zainstaluj. Instalujemy. Cyk. No i mamy nową. Czy mamy wszystkie, to trzeba się upewnić. Można zrobić pojedynczo dla pewności. A nie, widzicie, mamy poinstalowane tutaj wszystkie stąd. No i tak się instaluje w skrócie czcionki. Także no nie będziemy tutaj się dalej rozwijać. Tak się właśnie instaluje czcionki. Szukamy w internecie pliku TTF. Jeżeli nie wiemy, jaka to czcionka, no to korzystamy z lekcji poprzedniej. A jeżeli wiemy, jaka to jest, to ją ściągamy, mamy plik TTF, instalujemy, pojawia nam się w Photoshopie. No i tyle. Dzięki za oglądanie. Zapraszam do kolejnych.